Albo najlepsze zawody było iść na szabrę na działki i od psa sąsiada ubiegać.
Nie, Adam, gumaka, nie?
Kto wolniejszy, to poszarpany, wie. A ja.
Myślę, że dzisiaj chłopcy dadzą z siebie wszystko, to jest ich pierwszy turniej. Rozpracowaliśmy przeciwnika spokojnie, także wszystko będzie dobrze. Jest ważna zabawa, tak, żeby chłopcy pograli i po prostu poczuli tą moc w graniu, tak? I o to nam chodzi. Dziękuję.
Kuba w obronie i całej siły do przodu.
I nie odrywamy nóg, jak aut rzucamy.
Bramkarz!
Piłko, piłko. Po linii, Turbo, po linii. Bierz piłę. Kuba po linii wychodź.
Dobrze, kryj. Kuba, kryj, zobacz. Darek, zobacz, jak kryjesz przeciwnika, zakręcony.
Rzucaj, rzucaj. Dawaj, Kuba, dawaj. Patryk.
Darek, Paweł, ty miałeś grać w pomocy, on do obrony.
Patryk. Nóg nie odrywaj.
Rozumiemy? Mogę wam pokazać w przerwie, jak to należy wykonać.
Oni wiedzą. Kuba, wracaj na swoje, aut jest.
To jest out! Patrzeć na sędziego!
Oddaj piłkę, Patryk, bo jest ich aut. Na swoje, łapiemy zawodników. Kuba, masz środek.
Do przodu, Kacper!
Stój tu, Patryk.
Paweł, Kuba do obrony, Paweł do pomocy. Komu podajesz?
Piłko, piłko, jest druga strona.
Dawaj tam dla Patryka drugiego.
Patryk, podnieś głowę.
Do przodu, Paweł!
Dawaj, Kuba, zobacz tam.
Marcin, nie przyglądaj się!
Pa jak nasi
Piło, piło.
Paweł. Kacper, Kacper, zobacz, sam przeciwnik biega, ty się gapisz.
Ale mamy z nimi podobny fan.
Dawaj do przodu!
Swoje ustawiamy. Nasza góra. Takie. Dawaj, Kuba, walcz tam.
Dawaj!
Długiej!
Dawaj, Przemo.
Zostaw, zostaw, zostaw!
Super. Patryk po linii.
Nóg nie odrywamy.
Paweł, kryj go! Dobrze, Kuba. Plecy masz!
Wybij, Kuba.
Kryjemy, kryjemy. Słucham.
Do przodu. Dawaj szybciej, nad czym myślisz, no?
Paweł!
Oj, Paweł, Paweł, Paweł.
Tak jest, łap Kuba piłę. Dawaj, dawaj.
Patrz na piłkę, wybij piłkę! Piłkę wybij!
Piłką!
Dobrze!
Jest Patryk!
Kuba.
Tak, koniec. Przemo, Przemo, zobacz, gdzie jest zawodnik, za zawodnikiem tam masz tam. Kasper tak samo, uważasz na tych dwóch. Dobra, ustawiamy swoje już. Na swoją pozycję, Kuba.
Ręce! Wychodź na to, Darek, do przodu!
Odwracamy się, odwracamy. Dawaj Patryk, popatrz tam z Kubą. Dawaj Kuba, druga strona szybciej. Dawaj turbo.
Zobacz, zobacz, powietrze kryjecie. Patrz na piłkę. Przyjmij piłkę. Nie puszczaj!
Tak jest.
Masz przyjąć piłkę.
Piłką. Kuba, wyjdź. Dawaj Patryk, dawaj.
Łap!
Dobra, rzut rożny, dawaj Kuba. Kasper tam do zawodnika. Patryk, popraw się teraz.
Kryjesz kogoś, Darek? Marcin!
Patryk do góry głowa. Dawaj Kuba.
Podejdź szybciej, Darek! Patryk, Patryk, broń tam!
Darek, bierz go! Kryj go!
Dawaj Patryk, graj.
Wybijaj!
Ogodziński oberwał.
Paweł! No bierz piłkę! Chodź, Paweł! Chodź, Paweł! Dobrze?
Już się odwracamy, Patryk, odwracaj się już.
Chodź! Dawaj, Paweł, chodź.
Puść, puść, puść na aut, puść na aut.
Kacper! Co tam się przyglądasz? Kacper!
Super, Patryk, tu stajemy. Kuba, tu schodzimy. Za Patryka Kuba skocz. Do przodu, Przemo! Patryk bliżej, bo ci tu nie zagra za auto, nie dorzuci. Kuba, a gdzie ty tu schodzisz?
Buska! Dobrze, Kacper!
Na lewej miałeś grać.
Kacper, zobacz, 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 gdzie przeciwnik jest!
Staj tam!
Bierz piłkę, Kacper.
Łapiemy, łapiemy.
No daj!
Aut jest!
No Jezu, Darek! Zakręcony chłopcze!
Chodź turbo, na prawo. Tak. Tylko odwracaj się, bo jest ich aut. Uważnie. Łapiemy, łapiemy krycie.
Kacper! Kacper!
Przemo, zobacz, za plecami masz zawodnika. Nie może tak być.
O, stąd, dobra, okej, dobra, gramy.
Po linii, za Kacpra, po linii, Boże. Łap, Patryk, to nie jest linia. Łap! Do przodu! O właśnie! Dawaj, Kacper!
Nasza góra!
Dawaj!
Kuba, to trzeba wybić! Nie daj Przemo, pomóż Igor.
Spokojnie, uważaj!
Tak jest, piłka, piłka druga strona jest.
Wybij to!
Dawaj Igi. Dobrze, do końca Igor.
Wybij! Wybij, nie biegnij obok!
Piłką! Tak jest!
Kto trafił?
Michał! Trzeba przeszkadzać, a nie biegnie, zapisuje!
Patryk Policha.
Kto trafił?
Ty chciałeś piłkę przodem. Chodź, Michał, dawaj, Paweł!
Po nazwisku? Trzeba im wbić teraz.
Od linii się odsuwamy, odsuwamy się Sebastian. Igor, nie odrywaj nóg, szukaj Kuby.
Szybko, Kuba!
Łap piłkę.
Przemo, chodź, dawaj Benio. Tutaj na prawej obronie Benio, solidnie, tak? Do przodu podejdź, podejdź tam do zawodnika na przodu.
Kryj, Kuba! Zostaw piłkę!
Dawaj Igor do końca!
Zostaw!
Tak jest, piłko, piłko! Dawaj Patryk! Super!
Paweł, Paweł, ale co on ma zrobić, jak stoicie jak sieroty, zamiast przeszkadzać przeciwnikowi? Co on miał zrobić? Patrz na siebie!
Ustawiamy swoje. Chodź Michał.
Ty!
Patryka, pozycja na lewy aut.
Patrz, Kacper!
Dawaj Igor!
Kuba!
Patryk! Chodź! Dawaj Michał.
Darek, Darek, Darek! Przyjmij piłkę!
Uważać teraz, nie daj Kuba! Super!
Marcin!
Dobra, spokojnie.
Marcin, nie puszczaj piłki, opanuj ją! Wszystko puszczasz i dlatego ci piłka ucieka. No jak piłka, wiesz, piłka na magnesie.
Kuba, zobacz, zobacz!
Przyjmij piłkę, dawaj do przodu, biegnij do przodu, biegnij do przodu!
Kuba! Nie daj Benio, nie daj Benio! Super Benio!
Dawaj, dawaj!
Super! Piłka druga strona jest, Kuba druga strona! Dawaj Michał!
Popraw Igor, do końca!
Nie wybijaj, prowadź, prowadź piłkę! Prowadź piłkę szybciej! Prowadź piłkę jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Igor, do końca, wracaj na gazie za nim! Co to za spacerek? Tak jest, piłeczka! Dawaj Benio, dawaj, spokojnie piłką.
Dawaj!
Igor do przodu już. Kuba, chodź.
Widziałeś, co pokazał mi Paweł? Sebastian, lewo. Nie widziałem.
Benio, tutaj zawodnika podejdź.
Szkoły, albo skarżenie, albo gadanie. Miał Paweł taką samą sytuację jak ty.
Igor, Kuba, za blisko podchodzi. Dobra, ustawiamy ich, piłka jest, łapiemy krycie, Igor.
Kacper, pobiegaj troszkę, dawaj tu! Ale podałeś, do kogo, z kim jesteś?
Kuba, mogłeś przyjąć drugą stronę zagrać.
Zaraz. Dawaj do przodu, Patryk! O tak, ale bliżej niż dalej.
Do końca, Michał. Wybij Seba.
Do przodu, Patryk! Dawaj, Kacper!
Wybij Benio. Tak jest, dawaj Igor, nasza. Super, dawaj Kas. Dawaj Michał. Piłką.
Bramkarz!
Michał, to trzeba podać wcześniej.
Patryk, bierz piłkę! Kacper, Kacper! Co ty tam dłubisz w zębach?
Dawaj.
No gdzie piłka? Łap! Kacper!
Tylko to już biega, bo tu już tak?
Kacper! Zabieraj piłkę! Puść!
Kondi!
Puść!
Dawaj, dawaj, szybciej skok!
Kacper! Kacper! Trzeba pobiegać, a nie staniesz tam.
Kuba, schodzimy szybciej, bo sędzia jak gwizdnie dostaniesz minuty i będziemy grać ustawienie.
Dawaj, dawaj do Kacpra!
Dobrze było.
Będę jeszcze grał?
Będziesz, wszyscy jeszcze będą.
Panie Arku, napisze ci to gram.
Wybij Seba, wybij Kasi.
Albo nie.
Dawaj więcej. Nasza. Seba tylko nóg nie odrywa.
No nie. My wygrywamy. My tutaj Stasi gramy. No bo to obrońca.
Nie daj Kasi, dawaj Benio za Kasiego tam. Super.
Ale on jest lepszy od ciebie obrońca. Ale myślałam, że on lepiej na pomocy.
Wracaj, Darek!
Jeszcze w połowie? Będziemy.
Uderz, Patryk! Uderz!
Ja chcę być tam, gdzie
Ty lepiej na środku jesteś.
Popraw, Igor, popraw!
No i co? Teraz mu tak specjalnie mówi, żeby mi się
Dawaj, Igor! Nasza musi być. Jeszcze raz.
Przed siebie, mocno już! O tak, dawaj Kacper!
Pograj.
Spokojnie, łap Bartosz.
Pierwszą piłkę, którą złapał w ręce.
Ale pierwsza jego piłka, którą teraz
No. Wygrałeś.
Walcz, Igi, walcz.
złapał.
Piętka jedynie
O Jezu, boją się piłki.
Piłka!
Takie chłopy.
Piłeczką!
Takie chłopy. No Darek, czego się boisz? No wracaj Darek, a nie na spacerze jesteś? Kuba, podejdź!
Tak jest!
Kuba!
Dobre turbo!
Zawodnik z piłką na boisku jest najważniejszy, a czemu ty uciekasz od niego?
Wracamy na swoje, dawaj, Igor!
On ma piłkę, on decyduje, dlaczego trzeba mu odebrać tą piłkę, a nie się cofać.
Dobre, Igorek. Dobre, Seba! A czemu Buczman pojechał?
Szeroko, Igor, szeroko! Piłką! Dobre, dobre, Igorek! Zaraz. Odsuwamy się od linii, odsuwamy się.
O Jezu, Patryk!
Łap, Igor! Igor! Prosta piła, spokojnie, twoją ustawiam.
Kacper, no chodź tu, po linii. No rzucaj po linii, szybciej, a nie tak godzinę rzucacie.
Nasza, nasza Benio, tak jest!
Dawaj Kacper!
Da się nie dać tutaj z Sebą.
Wilkowo, prawda?
Tam?
Dobre Wilkowo.
Pewnie, że dobre.
A my będziemy który teraz
Każdego zawodnika trzeba docenić. Każdą drużynę.
Orneta 2?
No, koniecznie. Tak, wilkowa piłka.
A to co innego.
Krycie złapać, Kasper! Już swoje ustawia.
To co innego. W końcu są prawie na naszej połowie.
W końcu. Ale wtedy źle to strzeliłem, nie? On tutaj biegnie, a ja mu się na
Opa, Lesi, Lesi, szybko patrz.
Wybij, wybij to!
O, Lesi ucieka.
Ale dziób.
Dawaj więcej, piłko! No Igor, przyjmij spokojnie!
Wyjdź! Wyjdź! Wyjdź!
4-0. Turbo!
Spokojnie.
Błażej! 4-0! 2-2. 4. No. 4. Co? Ale nasze były
Dawaj Igor, bierz piłę. Nóg nie odrywaj szybko. Turbo po linii, Igor.
Jeszcze raz Igor.
Widziałeś, jak Paweł? Tego wychodzi, że tak.
2.
Oni to jeden.
Oj.
Michał!
Michał!
Chodź!
Nie, Paweł! Dawaj! Dawaj, Paweł! Chodź, chodź! Dawaj!
Piłeczka do mnie.
Chodź, Paweł.
Piłeczka do mnie.
Igor, masz siły?
Będzie rzut sędziowski. Nie, tutaj jeden z jednej strony, drugi. Dopiero możecie piłkę zagrać, jak piłka dotknie ziemi, dobra? To jest rzut sędziowski, gotowi? Trochę na bok, uwaga, i gra. I gra.
Pomóż, Patryk, pomóż.
Dawaj, Paweł! Ty gramy! Spokojnie. No dawaj! Twoje!
Puść, puść, puść tam! Tak jest. Tutaj! Igor, dawaj!
Wynek!
Bliżej, bliżej!
Odbije się. Mówiłem?
Nie piętkami, nie piętkami.
Dawaj, Kasper!
Kasper, Marcin, ty nie idź, graj!
Kasper!
Nie daj Seba, dobrze!
Seba zaczynał.
Dobra, tam siadamy koło.
Nie, jeszcze druga połowa.